Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na taki nieco typowy, nietypowy film, ponieważ nadal będziemy obracać się oczywiście w tematyce makijażowej, natomiast mam ochotę odtworzyć dzisiaj jeden z tutoriali makijażowych Huda Beauty, jeden z nowszych, gdzie korzysta ze swoich najnowszych produktów, także między innymi przetestuję te trzy nowe paletki, czyli Caramel Brown, Toffee Brown i Chocolate Brown, których jestem bardzo ciekawa, bo przyznam Wam szczerze, że kiedy zobaczyłam pierwszy raz na żywo, to naprawdę bardzo mi się spodobały. Mimo tego, że są takie nude, można by powiedzieć, że nudne, to mają coś w sobie i w ogóle te opakowania są takie eleganckie, piękne, no po prostu rozpływam się, więc mam nadzieję, że tym razem nic się nie skwasiło z jakością. To oczywiście sprawdzimy. Huda robiła makijaż taki panterkowy, więc dzisiaj postaram się go odtworzyć. Przyznam szczerze, że samej Hudzie nie wyszło to najlepiej. Powiedziałabym pół na pół. Natomiast ja postaram się dołożyć też coś od siebie, żeby ten makijaż wyglądał jak najlepiej. Przetestujemy też część pielęgnacji od Hudy. Mam tutaj na myśli w szczególności nowe płatki pod oczy, jak również maskę liftingującą za, słuchajcie, szalone 39 zł, a jest to, uwaga, jednorazowa maseczka. Także dzisiaj razem z Wami zatopię się w odrobinie luksusu, także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. I jeśli chodzi o tutorial, na którym będę dzisiaj bazować, to w nim Huda zaczyna od peelingu swoim produktem marki WISHFUL. Ja niestety z nim się za bardzo nie zaprzyjaźniłam, także pominę ten krok. Zresztą jakieś 4 dni temu robiłam peeling kwasowy, dlatego między innymi łuszczyłam się w poprzednim odcinku. Dzisiaj jest już znacznie lepiej. Później widzę, że na twarz nakłada olejek, też WISHFUL. I ja się go bałam i nigdy nie użyłam. Poszedł w świat, także ja dzisiaj przewrotnie wykorzystam produkt Fenty Beauty. To jest taki krem nawilżający z SPF 30 i on będzie stanowił u mnie dzisiaj bazę. Bardzo przyjemna konsystencja i myślę, że warto nakładać go w szczególności pod takie nawilżające podkłady, bo może jeszcze podkręcić efekt mokrej skóry. I jest taki gładki w konsystencji, więc bardzo możliwe, że ten nowy podkład Fenty Beauty Ace Drop nie będzie tak wbijał się w pory. Następnie Huda zabiera się za zainstalowanie tych swoich maseczek. Tutaj mamy płatki pod oczy i maskę liftingującą. Także zacznę tak jak ona od płatków. I płatki prezentują się tak. Przyznam Wam, że jak na Hudę to dosyć mało instagramowo. Mogłyby być jakieś złote, wtedy na filmikach instagramowych wyglądałyby lepiej. Ale to jest, wiecie, takie moje czepialstwo. I tutaj w wewnętrznej części mamy do czynienia z takim czymś lepkim. Zobaczymy, czy to jest jakiś taki krem. Uuu, odczucie jest całkiem przyjemne, Wam powiem. Takie miłe, chłodzące, otulające.
Wow. Ok, także tyle jeśli chodzi o płatki. Zostało mi do zainstalowania jeszcze to ustrojstwo. Jestem bardzo ciekawa tej maseczki. Kiedyś dostałam ją w paczce PR, ale chyba komuś oddałam i stwierdziłam, że kupię ją po prostu w Sephorze i kosztowała 39 zł. Także no, fajna zabawa. Jak na jeden raz, 39 zł na twarz. Zobaczymy. Mam nadzieję, że faktycznie zadziała. Ojej, tutaj też mamy do czynienia z takim żelowym wypełnieniem. I tak pachnie trochę miętowo, cytrusowo. O god. Czekaj, to powinno być chyba <laughs> trochę niżej, Ada. O, rety, co mi przyszło na stare lata. <laughs> O Boże. No w międzyczasie odpadną mi tutaj uszy na bank, ale przemęczę się. No powiem Wam, że moje uszy będą mnie za to nienawidziły na koniec dnia, także zabiorę się od razu za malowanie, żeby skrócić ten proces. Huda widzę, że zaczęła wypełniać brwi, ale ja tak jak widzicie brwi zrobiłam przed nagraniem i chyba po prostu intuicja dobrze mi podpowiedziała, że tutaj w tej maseczce może być to nieco utrudnione. I słuchajcie, jeżeli nie wytrzymam w niej za długo, to po prostu ją zdejmę, bo to naprawdę nie jest zbyt przyjemne. I teoretycznie powinnam to nosić jakieś 20-30 minut, także wow, nie wiem, nie wiem, mnie to dusi, mnie to boli i moje uszy mówią: Ada, przeginasz. No ja za te 30 minut na bank dostanę martwicę uszu, wyglądają strasznie, nie mogę na nie patrzeć, ale przejdźmy już do makijażu oczu. Zbliżyłam Was do siebie, na powiekach mam już bazę z Inglota i widzę, że Huda używa swojego cienia w kremie, więc też go użyję. Wydaje mi się, że to jest ten kolor, czyli dokładnie Faux Fur. Bardzo ładne swoją drogą połączenie złotka właśnie z takim nude brązem. I ona sobie to nakłada, słuchajcie, na całą powiekę jako bazę. Rozcieramy. Tak jak wiecie, ja całkiem lubię te cienie w kremie od Hudy. No nie wiem do końca, czy to na pewno sprawdzi mi się jako baza kolorystyczna, czy nie będzie za ciemna, ale chyba styknie. Powiem Wam, że czuję się tak, jakbym robiła sobie makijaż w jakimś oddziale rehabilitacyjnym. Oblepiona jakimiś, wiecie, cudownymi rzeczami, które mają mi coś <laughs> wyleczyć. I jeśli chodzi o cieniowanie, to Huda najpierw używa paletki Caramel Brown i wykorzystuje ten ciepły, jasny brąz i robi sobie takie plamki na powiekach. No pigment, powiem Wam, te cienie mają naprawdę ładny. Następnie Huda sięga po paletkę Chocolate Brown i wykorzystuje ten cień, żeby przyciemnić te łaty. Tak jak widzicie, poprawiłam trochę tutaj te płatki, żeby one mi już rysowały kształt tego makijażu. Skoro już są, to niech się na coś przydadzą.
Następnie Huda wraca do paletki Caramel Brown i do tego ciemnego, lekko metalicznego cienia. Nie wiem, czy to najlepszy pomysł, bo u niej to nie wygląda za dobrze. Robię to, słuchajcie, jakoś tak bardziej zgodnie z moją intuicją, bo u Hudy się to trochę jednak zlewa w całość. No i ten cień nie jest do tych ciapek najszczęśliwszy. Mat by się tutaj pewnie lepiej rozkładał. Łączę sobie te dwa cienie, żeby uzyskać bardziej trójwymiarowy efekt. Odwołuję, ja nie będę dzisiaj w stanie sprawdzić jakości tych cieni. Posiłkując się tutorialem Hudy, wygląda to tak. Jeszcze nie idealnie, wiem o tym, ale już Huda zdejmuje tę maseczkę, <laughs> więc ja wreszcie też sobie na to pozwolę. Jestem jakoś wybitnie wymodelowana. Powiem Wam, że ja nie widzę żadnej różnicy, oprócz tego, że po prostu uszy tak mnie bolą, że po prostu cieszę się, że już to zdjęłam. Nie wypał ten produkt, nie wypał. Zdejmę też to. Płatki pod oczy, jak Cię mogę, to jest dokładnie ta sama konsystencja wnętrza, co tej maski liftingującej. Więc nie wiem, to nic nie robi, to nie nawilża. To się po prostu tylko tak przykleja do twarzy. Użyję teraz odrobiny płynu micelarnego i oczyszczę sobie to moje cieniowanie, które na razie nie wygląda. Oczyszczę sobie tę przestrzeń, jednocześnie zdejmę ten cień, który tu wcześniej nakładałam w kremie. No, tak to jest. Okej, moi drodzy, w międzyczasie oczyściłam tę przestrzeń delikatnie patyczkiem kosmetycznym, później dodałam odrobinę korektora i przypudrowałam matowym beżem i tak to prezentuje się w tym momencie. Przejdźmy do kolejnych kroków. Następnie z tego co widzę, Huda znowu nakłada coś nawilżającego swojej marki, ale mi tutaj nawilżenie już się zgadza. Później nakłada ten swój rozświetlacz w płynie, który mnie osobiście zapycha, więc użyję alternatywy i mam tutaj rozświetlacz w płynie z Diora w kolorze 001 i nałożę go na twarz prawie tak jak ona, bo zrobię to po prostu palcem. Wiecie, ja jutro nagrywam teledysk, tak się Wam pochwalę. Jak będziecie oglądać ten film, to będzie to znaczyło, że już jest po, ale nie chcę, żeby mnie coś zapchało przed jutrem. Już i tak mam jedną krostkę, która mi tutaj się wykluła wczoraj. Następnie oczywiście przechodzimy do mojego ukochanego podkładziku. Oczywiście żartuję sobie, nie lubię go. To jest Huda Beauty Faux Filter w kolorze Angel Food 110N, ale Huda zawsze go nakłada, więc ja zrobię to samo i ona tak jeszcze, wiecie, sowicie nakłada dużo tego podkładu.
Dobra, Ada, już koniec żartów. Ja, słuchajcie, muszę to nałożyć szybko, bo ten podkład zastyga. Tutaj nie ma co się wdzięczyć. Tylko trzeba nakładać, bo zaraz będzie tynk. Już jest, <laughs> Boże, już jest taki tynk straszny. Od razu, słuchajcie, doklepuję gąbeczką, bo nie ma na co czekać. Zaraz tutaj się zrobi tak sucho, że już nie będę mogła go rozetrzeć. Ja nie wiem, jak ten podkład może wyglądać dobrze na jej twarzy. No u mnie już jest po prostu suchym gruzem. I to jeszcze w takiej ilości nałożony, no po prostu dramat, masakra. Muszę zwilżyć sobie trochę twarz, bo jest tak sucho, że w ogóle on już nie chce sunąć. Następnie przechodzę do Tarte Ultra Creamy w kolorze 120S. No niestety nie mogę używać starszego brata w tej podstawowej wersji, bo nie wiem, co się z nim dzieje, ale coraz gorzej wygląda pod moimi oczami. Wygląda tak sucho, ciężko, więc w ogóle już z niego rezygnuję i nie będę go nakładać. A na pewno nie pod filmy, dlatego że w 4K to widać jeszcze bardziej, jak mocno on marszczy skórę pod oczami. Huda tam się nie pieści i nakłada bardzo dużo korektora, więc ja też się nie będę pieścić. A nawet, słuchajcie, dzisiaj korektor mi <laughs> pomoże trochę ukryć te plamy z podkładu, który niestety ten Huda mi robi. No nie znoszę tego podkładu, nie ma takiej mocy, żeby on wyglądał na mojej twarzy dobrze. Następnie Huda przypudrowała przestrzeń pod okiem, robiąc baking gąbeczką po prostu, ale ja tego nie zrobię, bo wiem, że skończyłoby się to sucharem, więc użyję po prostu małego pędzelka i tak przypudruję przestrzeń pod okiem. I przechodzę do mojej ulubionej części, czyli do konturowania na mokro. Na szczęście Huda też je robi, także ja nie użyję bronzera Hudy, tylko teraz mój ulubiony Fenty w kolorze 01 Amber. Te z Hudy też są akurat ok, ale ten z Fenty jest po prostu chłodniejszy. Boże, na tej Hudzie to się za bardzo nawet nie chce rozcierać, tak jest bardzo sucha i tępa. Żeby ocieplić jednak to konturowanie delikatnie, użyję Body Sauce z Huda Beauty w kolorze 01. O, ten produkt jest już bardziej mokry w konsystencji, więc też lepiej się przyswaja na tym podkładzie. Następnie leci u Hudy już pudrowanko całej twarzy, więc użyję mojego ulubionego pudru Nam Translucent Powder. No ten body sauce dał mi takiego rozświetlenia i uratował ten makijaż. Do ciała bym go nie używała, bo jest jakiś taki za ciemny, ale do twarzy jest rewelacyjny. Jeśli chodzi o róż, to dzisiaj użyję różu prasowanego i to będzie AFFECT w kolorze Rouge Dream, bo on jest właśnie taki satynowy. I w sumie kolorystycznie bardzo podobny do tego, co Huda ma na sobie. Oczywiście już Ada przesadziła.
Następnie widzę, że Huda tuszuje rzęsy i nakłada rozświetlacz. I ja zanim wytuszuję rzęsy, to nałożę rozświetlacz, który ona używa, czyli Huda Beauty Flora Nymph All Over Highlighting Powder. Z tego co pamiętam, on jest taki zielonkawo, chłodno, brudny w kolorze. No ale już go nałóżmy. On by był naprawdę ładnym rozświetlaczem, gdyby nie ten dziwny ton. Śliczne smugi mi tutaj powstały. Ok, kochani, w tak zwanym międzyczasie zrobiłam to, czego nie zrobiła Huda, odtwarzając makijaż, który pokazywała, czyli dorobiłam kreski. Jeszcze popracuję za chwilę troszkę nad tą kreską, bo widzę, że jest cieńsza od tej prawej. Natomiast zanim to zrobię i zanim przykleję rzęsy, to jeszcze bardzo delikatnie wycieniuję dolną powiekę, dosłownie muskając ją tylko tym brązem z paletki Chocolate Brown. Ok, kochani, wytuszowałam rzęsy, przykleiłam sztuczne Wispies Ardell w wersji klasycznej, także tak prezentuje się gotowy makijaż. Teraz delikatnie oddalę Was od siebie i przejdziemy do makijażu ust. I ja co prawda nie mam produktu, którego używa Huda, ale mam coś podobnego, czyli pomadkę Osaka Agnieszki Janoszki we współpracy z Glam Shopem. Także delikatnie obrysuję sobie tą pomadką usta. A na wierzch użyję balsamu, którego użyła również Huda, czyli Huda Beauty Silk Balm. Dobra, moi drodzy, makijaż mogę już oficjalnie uznać za skończony, także podsumujmy sobie to, co się dzisiaj zadziało. Jeśli chodzi o tę pielęgnację z WISHFUL i tę taśmę, a właściwie maskę liftingującą, to wyrzuciłam oficjalnie w błoto 39 zł. Ta maska nie dała mi kompletnie nic, oprócz ogromnego bólu uszu i jednocześnie bólu głowy przez ucisk na te uszy. One nienawidzą mnie do tej pory i dziękują mi jednocześnie za to, że skróciłam ten czas noszenia maseczki. No bo to naprawdę jest horror i nie polecam, naprawdę nie wiem, jak to może utrzymywać się w sprzedaży, kto to kupuje i kto widzi tam jakiekolwiek efekty. Nawet, słuchajcie, było takie zdjęcie na Instagramie Hudy, gdzie pokazane były efekty właśnie po tej masce liftingującej, gdzie chyba siostra Hudy miała związane włosy w kucyk, najpierw taki luźniejszy, a po zdjęciu tej maseczki twarz była bardziej zliftingowana. Tylko dlatego, słuchajcie, że ten kucyk był mocniej ściśnięty i to było widać, chamsko było widać, że po prostu ten lifting był spowodowany naciągnięciem włosów w gumce, a nie tą maseczką, więc Dla mnie to jest produkt niezrozumiały. Co do tych plasterków, to one są ok pod kątem tego, że możemy sobie fajnie zbudować kształt oka, nie musimy tak bardzo pilnować, czy wyjedziemy za nisko, bo te plasterki trzymają to w ryzach, ale one nic tak naprawdę nie dają, oprócz tego, że przez to wypełnienie żelowe zatrzymują wilgoć pod oczami z kremów albo z innego specyfiku, który sobie tam wcześniej nałożycie, ale same w sobie no nic nie robią, nie nawilżają. Co do tych paletek, to słuchajcie, no na pewnym etapie dopiero zorientowałam się, że raczej tutaj wielkiego testu ich nie będzie, bo testowałam je, tak jak widzieliście, dosyć specyficznie dzisiaj, ale to jest dobra wiadomość dla osób, które chciałyby usłyszeć o tych paletkach więcej, bo na pewno jeszcze sobie je potestujemy na tym kanale i przede wszystkim na pewno położę moje łapska na palecie Toffee Brown, bo chyba jest najładniejsza. Też najwięcej reakcji zebrała, kiedy pokazałam ją na Insta Stories, także ja jestem ciekawa, jak się sprawdzi i na pewno zbadamy to tutaj na tym kanale któregoś razu. Także to by było wszystko. Koniecznie dajcie mi znać, jak podobał mi się ten makijaż. Moim zdaniem w tym szaleństwie była metoda i wygląda to ostatecznie ok. Poprowadziłam ten makijaż co prawda bardziej niż ta inspiracja Hudy, niż sama Huda. Huda moim zdaniem trochę źle rozpoczęła ten tutorial i trochę mylące były tej techniki nakładania cieni, ponieważ moim zdaniem robiła te centki, ciapki, plamki zbyt dużymi pędzlami, co wprowadziło chaos i na jej powiekach jest to widoczne. Jeżeli ja miałabym Wam coś rekomendować, jeżeli macie ochotę odtworzyć ten makijaż, to używajcie zgrabnych małych pędzelków i budujcie sobie delikatnie ten gradient przejścia, cieniowanie. I wtedy to ma szansę faktycznie wyglądać jak centki, a nie jak jakieś brzydkie smugoplamy, bo tak to niestety u Hudy na powiekach momentami wygląda. Także to już jest wszystko na dzisiaj. Serdeczne dzięki za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Ściskam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia, moi drodzy. Pa, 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 pa! A i zapomniałabym, w środę już, słuchajcie, premiera mojego teledysku do pierwszego singla, także widzimy się już niedługo. Jestem podekscytowana. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zobaczymy. W każdym razie trzymajcie za mnie kciuki, żebym po prostu dała radę to wszystko spiąć na tę środę i żeby wszystko poszło po mojej myśli. Także buziaczki jeszcze raz ściskam. Do zobaczenia. Pa, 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 pa!